Panie profesorze, chciałam spytać z perspektywy konsultanta krajowego, co najważniejszego działo się w tym roku w ochronie zdrowia w pana dziedzinie?
W mojej dziedzinie no, ten rok był bardzo dobrym rokiem, ponieważ wszczepiliśmy i sztuczne serce nowej generacji, które się pojawiło po raz pierwszy od praktycznie 80 roku, czyli od 40 lat. I całkiem obiecująco to wygląda. Drugą rzeczą było to, że akurat też to się działo na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym, że zastosowaliśmy system do transportu bijącego serca, które to serce jest do przeszczepu, do transplantacji, gdzie my kardiochirurdzy mamy 4 godziny na przeszczepienie takiego serca, natomiast ten system daje to, że mamy 12 godzin i ma tam kilka jeszcze innych zalet, ale jest to o tyle ważne, że być może w przyszłości ten system będzie również w innych ośrodkach w Polsce, a system daje, że ilość transplantacji serca wzrasta. To jest ważne, bo ilość pacjentów z ciężką niewydolnością serca wzrasta. No i oczywiście cała kardiologia i kardiochirurgia endowaskularna, czyli wszczepienie zapinki do zastawki trójdzielnej, żeby zmniejszyć niedomykalność. Teraz walczymy o refundację przezkoniuszkowej zastawki mitralnej, także dość dużo się dzieje, jest dużo nowych technologii i wygląda to bardzo obiecująco.
A jeżeli chodzi o kadry, o zainteresowanie zawodem młodych lekarzy, ale też dostępność lekarzy ogólnie, jeżeli chodzi o szpitale, o właściwie państwo to w szpitalach. <laughs>
Jeżeli chodzi o kadry i ośrodki kardiochirurgiczne, to zarówno ośrodków kardiochirurgicznych jest wystarczająco, ponieważ mamy w Polsce 30 ośrodków kardiochirurgii dorosłych i 9 kardiochirurgii dziecięcej. To jest praktycznie całe pokrycie naszego zapotrzebowania, jeżeli chodzi o Polskę. Kadry jest nas około 300. Jeżeli chodzi o kardiochirurgów, mamy ponad 50 rezydentów. To nie jest oczywiście dużo, no ale oczywiście nasza specjalizacja jest wąską specjalizacją. Natomiast no, chętnych do bycia kardiochirurgiem nie jest dużo z tego powodu, że to jest ciężka fizyczna praca, długotrwała. No i oczywiście jest to moim zdaniem genialny, elitarny zawód i tak dalej, ale młodzi ludzie wolą, że tak powiem, troszeczkę inaczej żyć w dzisiejszych czasach. Ale mam nadzieję, że w przyszłości będzie coraz więcej pasjonatów, bo to musi być pasjonat, żeby wykonywać ten zawód. A dwa, no pojawił się zawód asystent lekarza, który również ma pewien moduł z kardiochirurgii. Mam nadzieję, że w przyszłości tacy pomocnicy kardiochirurga również będą w naszym kraju i będzie to dość popularny zawód, gdzie dużo odciąży nas troszeczkę kardiochirurgów od tej naszej codziennej pracy.
A na ile na pracę kardiochirurgów może wpłynąć krajowa sieć kardiologiczna?
No, to zależy, z której strony na to patrzeć, ponieważ Krajowa Sieć Kardiologiczna daje nam to, <clears throat> że no nie mamy limitów. Natomiast w te wszystkie centra, gdzie jest kardiochirurgia, jest to najwyższy poziom referencyjności. I myślę, że dużo szpitali będzie próbowało tą kardiochirurgię stworzyć, żeby być na tym trzecim pułapie. Natomiast tam nie ma na razie w sieci procedur kardiochirurgicznych. Tam głównie są procedury przezcewnikowe zaburzenia rytmu, niewydolność serca, ale w ramach sieci mają być tak zwane centra doskonałości. Centra doskonałości, czyli jakaś wąska specyfika w danym ośrodku i myślę, że to jest też szansa zarówno dla transplantologii, dla tętniaków, dla niewydolności serca, także że myślę, że to dla naszych pacjentów będzie dobrze.
Gdyby mógł pan jakieś trzy życzenia swoje jako konsultant krajowy na przyszły rok wobec decydentów wystosować, to co by to było?
Ja rozumiem, że dla naszego kraju, nie do mojego życia osobistego. <laughs> Ja miałbym nadzieję, że wszystkie nadwykonania będą zapłacone. <laughs> To jest pierwsza sprawa, bo w kardiochirurgii jest to o tyle ważne, że my mamy bardzo duży wkład. Wkład, czyli musimy wszczepić dany materiał, który kosztuje. Druga rzecz to chciałbym, żeby wszystkie nowe procedury, które się pojawiły na świecie, również były dostępne dla naszych pacjentów. A trzecie to to, żebyśmy mogli no, dużo więcej ludziom, w większej liczbie ludzi pomóc ze względu na transplantologię, na dawstwo, żeby jednak tych dawców było więcej, żeby nasi chorzy mieli szansę na transplantację, a wydaje mi się, że jest to możliwe.